GKS Tychy po emocjonującym finale pokonał GKS Katowice i zdobył tytuł Mistrza Polski w hokeju na lodzie. Decydujący mecz serii finałowej był prawdziwym widowiskiem, pełnym zaciętej walki, efektownych akcji i dramatycznych zwrotów, które trzymały kibiców w napięciu do ostatniej syreny. Spotkanie rozpoczęło się od mocnego uderzenia ze strony katowiczan, którzy już w pierwszej tercji próbowali narzucić swój styl gry. Jednak GKS Tychy odpowiedział skutecznie. Świetnie spisywał się bramkarz, a defensywa nie pozwalała rywalom na zbyt wiele. Kluczowe gole padały w drugiej i trzeciej tercji, kiedy tyski zespół wykorzystał swoje okazje i wyszedł na prowadzenie, którego nie oddał już do końca meczu. Zwycięstwo nad GKS-em Katowice smakuje tym bardziej, że to właśnie ten rywal uchodził za jednego z faworytów do złota. Jednak to tyszanie wykazali się większym spokojem, doświadczeniem i skutecznością w najważniejszych momentach gry. Na lodzie brylowali zarówno weterani, jak i młodsze pokolenie zawodników, tworząc wartą i waleczną drużynę. Triumf GKS-u Tychy to nie tylko sportowy sukces, ale także powód do dumy dla całego miasta. Kibice przez cały sezon wspierali zespół, a po ostatnim gwizdku rozpoczęło się świętowanie, które potrwa zapewne wiele dni. To kolejny tytuł w historii klubu i dowód na to, że Tychy nadal należą do ścisłej czołówki polskiego hokeja.